Dzień dobry, moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej recenzji na moim kanale. Zabieramy się za pierwszy serial. Będzie to drugi sezon Rodu Smoka. Dlaczego drugi? Bo pierwszy był bardzo dawno, a ja wtedy nie miałem kanału, więc stwierdziłem, że od razu zacznę od drugiego po prostu. W pierwszym sezonie mieliśmy do czynienia z obserwowaniem czasu panowania króla Viserysa Targaryena i końcówka sezonu zostawiła nas z pewnego rodzaju rozdźwiękiem, pewnego rodzaju konfliktem właśnie pomiędzy potomkami króla, którzy oczywiście chcieli zagarnąć władzę dla siebie. Sceną kończącą pierwszy sezon była śmierć młodego Lucerysa i stanowiła ona taki punkt zapalny dla całego konfliktu, który później przeistoczy się, jak wiemy ze źródeł różnych pisanych przez Martina, przeistoczy się w taniec smoków. Moi drodzy, zanim przejdziemy do dalszej części materiału, gorąco Was proszę już teraz o zostawienie subskrypcji i łapki w górę pod tym filmem. Będzie to niesamowicie duże wsparcie dla mnie i dla kanału. W ogóle będzie po prostu tylko lepiej. Uch, no co mogę powiedzieć? Serial tego pokroju, tak duża produkcja, jeszcze na dodatek w uniwersum Gry o Tron zawsze powoduje, że się czeka z niecierpliwością, żeby w końcu obejrzeć. No i ja również bardzo czekałem, żeby obejrzeć ten drugi sezon, choćby z racji tego, że w końcu będzie dużo smoków po prostu. No i co mogę wam powiedzieć? No zawiodłem się. Myślę, że nie tylko ja, ale zdecydowanie, zdecydowanie duży zawód mnie dotknął. Nie było to to, czego się spodziewałem. Nie warto było czekać te 2 lata w sumie chyba. Cały drugi sezon tak naprawdę skupia się na budowaniu napięcia, na tworzeniu podbudowy pod wojnę między dwoma frakcjami walczącymi o władzę w Westeros. Są to oczywiście Zieloni, czyli ci siedzący w Królewskiej Przystani z Alicent, Ottonem, Hightowerem, Aemondem i Aegonem i Helaeną w składzie. Oraz Czarni, czyli tak naprawdę prawowita władczyni Rhaenyra Targaryen. Mamy tam również Daemona, który po pierwszym sezonie sprawił, że albo się go kocha, albo się go nienawidzi. Mamy tam również oczywiście dzieci Rhaenyry oraz Velarionów, czyli drugi ród wywodzący się ze starej Valyrii. Problem w tym, że budowaniem napięcia i całej właśnie tej podbudowy pod wojnę zajmował się już też częściowo sezon pierwszy. I drugi sezon oczywiście Powinien mieć dużą przestrzeń na to, żeby zbudować wszystko, żeby to nie był przeskok, jak na przykład w końcówce Gry o Tron, prawda? Tylko żeby to było wszystko logicznie podbudowane. No ale jednak, moi drodzy, no nie można tego robić przez cały sezon. Jednak trzeba coś pokazać. Jeśli jest odstęp między poszczególnymi sezonami wynoszący 2 lata lub więcej, no to trzeba przedstawić coś, co tych widzów usatysfakcjonuje w jakiś sposób, nie? A tak naprawdę tutaj, pomijając takie wewnętrzne intrygi, które może tam momentami są interesujące, to po prostu sezon nie posuwa w ogóle historii do przodu. Kończymy go prawie z tym samym, jak go zaczęliśmy. Obserwujemy tutaj oczywiście dawne przyjaciółki, czyli Rhaenyrę i Alicent, które są teraz po przeciwnych stronach barykady. Aczkolwiek było to już w pierwszym sezonie i na przykład jeśli chodzi o taką Rhaenyrę, no to nie dzieje się z nią w tym sezonie praktycznie nic i nie robi ona niczego interesującego. To, co jest tutaj czymś takim, co powoduje, że jest jakaś siła wyższa, coś wyjątkowo groźnego, czemu nie będzie łatwo sprostać, są właśnie smoki. One są jak atomówki, w sensie nie ta bajka, tylko bomby atomowe. Jeśli się ich użyje, no to już nie będzie po prostu odwrotu, to już będzie po prostu katastrofalny efekt i wszyscy to wiedzą, obie strony, i czarni, i zieloni, zdają sobie z tego sprawę. Mamy tutaj właśnie ten rozkład sił i to powoduje, że obie strony trzymają się w szachu, nie mogą się ruszyć, bo nie będzie odwrotu już tak naprawdę po tym wszystkim. I na pewno można tutaj wyróżnić dwie części jakby tego drugiego sezonu. Pierwsza część, czyli odcinki od 1 do 4, są naprawdę w porządku i muszę przyznać, że bardzo dobrze się bawiłem oglądając je. Intrygi są może trochę naiwne momentami, one nie są aż tak intrygujące i wciągające jak na przykład w Grze o Tron, ale jednak stoi to wszystko na bardzo wysokim poziomie, wygląda to bardzo dobrze. No i w końcu widzimy przecież pojedynek smoków. Z kolei w opozycji do tego stoją odcinki od 5 do 8, które są tak naprawdę do zapomnienia, bo nie przedstawiają nam nic interesującego poza takimi poszczególnymi elementami jak szukanie tych smoczych jeźdźców, ale samo to w sobie mogłoby być dodatkiem do historii, a nie czymś, na czym się w ogóle wszystko opiera, cały sezon. To nie są wydarzenia na miarę finału sezonu całego, na którego tak długo się czekało. Oczywiście, no wiadomo, no sorry, że będę porównywał do Gry o Tron, ale chyba wszyscy rozumieją dlaczego. To jest to samo uniwersum, jednak mamy oczekiwania wysokie. I oczywiście możemy je mieć. Zdaję sobie sprawę z tego, że ogólnie ten serial ma trochę taką formę przegadaną, Aczkolwiek ja nie mam nic przeciwko dużej ilości dyskusji, gdyż można naprawdę dużo zawrzeć w tych właśnie rozmowach. One mogą być bardzo interesujące i wciągające. Z tym, że w większości przypadków nie są. Nie popychają wydarzeń do przodu, nie powodują, że siedzimy po prostu zagryzając palce, paznokcie do krwi i myślimy, Boże, co to tam się dalej wydarzy, kto z kim będzie coś knuł. Nie ma takich rzeczy. I oczywiście ukoronowaniem wszystkich bez sensu wątków jest tutaj wątek Daemona w Harrenhal. Mój Boże, spędziłem naprawdę za dużo czasu oglądając tego gościa obijającego się o cztery ściany po prostu nudnego, pustego zamku. Oczywiście sam aspekt wizualny zamku oczywiście bardzo ładny, bardzo mi się podobał, ale naprawdę wystarczy go zobaczyć, nie wiem, dwa razy, trzy i nie trzeba cały czas oglądać Daemona błąkającego się po korytarzach, mającego jakieś wizje senne. Momentami naprawdę miałem ochotę po prostu przewijać, kiedy się tylko pojawiał na ekranie. Poza tym przechodzi on dosłownie taką samą przemianę jak w pierwszym sezonie. Od takiego buntownika do pokornego gościa, który jednak mówi: dobra, ja będę tutaj posłuszny, ja się tutaj skłonię, będę ci służył, Rhaenyra, a wcześniej Viserysie, także jestem okej. I tutaj jest dokładnie to samo. No szkoda czasu, no. Co do Rhaenyry, można tutaj powiedzieć po prostu, że nic nie robi. Ona tylko gada, siedzi, myśli sobie na smoczej skale, praktycznie nie podejmuje za bardzo kroków. Cały czas się zastanawia, jakby tu uniknąć wojny, która już praktycznie trwa. A jeśli coś robi, to jest to raczej głupie, jak chociażby jej wycieczka do królewskiej przystani, żeby się spotkać z Alicent. Zmarnowany czas ekranowy. Co do właśnie Alicent, tutaj mamy akurat do czynienia z całkiem nieźle zarysowaną postacią. Widzimy, że ona przeżywa pewne wydarzenia na ekranie. Widzimy, że jest trochę zagubiona, że traci władzę, że wymyka jej się to wszystko, że traci grunt pod nogami. Widzi, że nie panuje na przykład nad swoimi dziećmi i to jest bardzo fajne. Pokazanie tej właśnie takiej bezradności, że ona tak naprawdę staje przed tymi efektami własnych wyborów, własnych działań, tej całej brutalności, właśnie tej wojny, tej całej tragedii. I zdaje sobie sprawę, że ona jest w dużej mierze za to odpowiedzialna. Wyrasta nam tutaj na taką postać trochę tragiczną, aczkolwiek nie tak tragiczną jak kolejny bohater, jej syn, konkretnie Aegon, czyli starszy syn. Jest on bardzo ciekawą postacią, bardzo niejednoznaczną. Można powiedzieć, że trochę można go nawet lubić i na pewno jest taki dosyć ludzki w tym wszystkim, co robi. Rozumiemy go, jesteśmy w stanie się trochę z nim utożsamić. Widzimy, że on w gruncie rzeczy chce dobrze, tylko jest po prostu niewłaściwą osobą na niewłaściwym stanowisku. Czas, kiedy Aegon jest na ekranie, czyli te właśnie odcinki od 1 do 4, kiedy go widzimy dosyć aktywnie do czasu, kiedy spadł z nieba, Jest tak naprawdę bardzo ciekawie i interesująco i dodaje on dużo od siebie do tego serialu. Później niestety zostaje wyłączony z większości wydarzeń, widujemy go tylko czasami, aczkolwiek moim zdaniem on raczej by nie przeżył tego upadku. Wtedy serial zdecydowanie traci na znaczeniu i wartości, aczkolwiek nie tylko z tego powodu. Co do Aemonda, jest on tutaj również bardzo dobrą postacią. Też niejednoznaczną, aczkolwiek jest taki troszkę zaprezentowany jako ten główny zły. Nadaje w ogóle całą dynamikę serialowi. Gdyby go nie było, to myślę, że cała powaga i groza tych wszystkich zdarzeń trochę by utraciła na mocy. Oczywiście wiemy, że w dużej mierze jest to potęgowane przez to, że ma po prostu największego smoka, ale super, ten smok jest, w ogóle wygląda bosko, naprawdę, mega. Słodki jest. Kolejną postacią jest Ser Criston Cole. Myślę, że chyba nie ma jednego widza, który by go lubił. Wyrósł on na taką bardzo irytującą postać. Już w pierwszym sezonie dawał się nie lubić, ale teraz to jest po prostu jakaś masakra. Jakim on jest hipokrytą, jakim on jest po prostu takim dziadem, naprawdę takim mszczącym się na innych za swoje błędy i niedociągnięcia. Z kolei z drugiej strony, czyli właśnie czarni, Rhaenyra, Daemon, no to to jest po prostu nuda, nuda i jeszcze raz nuda. Zieloni są ciekawsi. Mimo że większość osób jednak lubi czarnych, w tym ja trochę jestem za czarnymi, to zielonych się ogląda przyjemniej po prostu. Twórcy przedstawiają nam tutaj kilka postaci, które wywodzą się tak naprawdę z gminu. Mamy tego Hugh Młota, czyli tego brodatego typa rzemieślnika. Mamy tego Ulfa, co siedzi przez większość serialu w karczmie i pije. I mamy na przykład jeszcze białego robaka, to jest ta kobitka, co się u Rhaenyry wkradła w łaski. No i mamy jeszcze tego Adama Velaryona i jego brata. Jego brat totalnie do zapomnienia, nie wiem, po co on jest, jest mega nudny i nie robi totalnie nic. Adam jest, powiedzmy, chociaż trochę dynamiczny, to taki plus. I słuchajcie, ja jak oglądałem ten serial, to na początku, kiedy nam pokazywali tych bohaterów, ja myślałem, że są po to, żeby pokazać całe te wydarzenia, tą wojnę straszną, która wisi nad, groźba tej wojny wisi nad całym tym Westeros. Myślałem, że będzie to pokazane z ich perspektywy, jaki oni dramat przeżywają, że nie mają na to wpływu, a to wszystko się dzieje właśnie z takich prostych, szarych ludzi i perspektywy. No ale okazało się, że oni są przygotowywani po to, żeby stać się tymi jeźdźcami smoków, co uczyniło ich Nudnymi postaciami. Po prostu już od kiedy dostali te smoki, to już tam przez tę końcówkę sezonu nie mieli nic do powiedzenia, z wyjątkiem Ulfa, który stał się kolejną totalnie znienawidzoną postacią. Naprawdę nie obraziłbym się, gdyby po prostu twórcy podziękowali dosyć szybko. Mamy oczywiście jeszcze młodego Hightowera chociażby, który tworzy taką dziwną relację z Cristonem Colem i widać, że jakoś się tam dogadują. Oczywiście jest wiele innych postaci pobocznych, ale już nie będę ich wszystkich omawiał, bo naprawdę oni nie są specjalnie interesujący. Jasna sprawa, pomimo tego całego mojego narzekania, nie można powiedzieć, że serial nie ma dobrych momentów. Tak jak mówiłem, pierwsza połowa jest bardzo fajna i większość fajnych scen jest właśnie w tej pierwszej części, czyli w tych odcinkach 1-4. Oczywiście scena z zabiciem małego Targaryena, syna Aegona, no to było naprawdę... Muszę powiedzieć, że wzbudzało to emocje, szczególnie, że było to pokazane dosyć brutalnie, nie tyle nawet co sam widok, ale dźwięk. Och, to normalnie było jakby tam kroić jakiegoś kurczaka czy coś, o to kroili głowę dziecka, to było straszne naprawdę. No ale właśnie, to jest to całe uniwersum, to właśnie tym to trochę żyje. Musi być jednak szokująco i brutalnie trochę. Takich lżejszych rzeczy, no to jest Scooby-Doo na przykład. No. W drugim odcinku mamy pojedynek tych dwóch braci bliźniaków. Było to bardzo fajne, bardzo fajnie zrobione i faktycznie to napięcie było fajnie podbudowane do końca odcinka. Nie byli oni oczywiście specjalnie znaczącymi postaciami, przez co nie odczułem tego jakoś bardzo mocno. No ale jednak cały ten dramatyzm, że to są bracia i służą po dwóch przeciwnych stronach i musieli się pozabijać i ten drugi popełnił samobójstwo, bo zabił tego pierwszego, to oczywiście ma w sobie dużą dozę dramatyzmu i jest to po prostu na plus. No i oczywiście bitwa pod koniec czwartego odcinka, to jest tak naprawdę finał całego sezonu. Mógłby się na tym momencie sezon skończyć, byłoby to lepiej poprowadzone i byłoby to ciekawsze. Miałby tylko 4 odcinki, ale myślę, że pozostawiłby dużo lepsze wrażenia. W końcu widzimy pojedynek smoków. Coś, na co myślę wiele fanów długo czekało. W końcu to widzimy i jest naprawdę, naprawdę super. Smoki są piękne. Widzimy w końcu jakąś armię. Wszystko się tam elegancko zazębia, wygląda to bardzo dobrze. Te pojedynki smoków przypominają trochę oczywiście bitwy samolotów, bo tak to jest kręcone w podobny sposób. Oczywiście zdarzają się tam jakieś głupotki fabularne. Cała ta śmierć Rhaenys i jej smoczycy była moim zdaniem trochę naciągana. Mogli to trochę lepiej pokazać, bo to wyglądało tak, jakby ona chciała popełnić samobójstwo. Już odlatywała na tej swojej smoczycy, jednego smoka tam pokonali i odlatywała, ale powiedziała: atakuj, Meleys tam zawracaj mój smoku i no i wróciła i zginęła w taki dosyć oczywisty sposób, bo wiecie, postawcie się na jej miejscu. Wlatujecie sobie w pole bitwy, toczycie walkę, jesteście w trakcie tak naprawdę konfrontacji z największym istniejącym smokiem. Rozglądacie się dookoła. Smoka nie widać. Nie ma go. Gdzie się mógł schować? No do lasu nie wlazł, nie? No nie zakopał się. No ale jest jedno miejsce, jedno urwisko, gdzie się po prostu grunt opada, tak? I tam nie widać, co jest za tym. Gdzie ten smok mógł się podziać? No to oczywiście, że będzie siedział tam, no to przecież jest oczywiste. No ale to może takie moje narzekanie, no powiedzmy, dobra, można przymknąć oko na poszczególne głupotki, sama walka, sama eskalacja konfliktu była super, oby więcej takich. Kolejna scena ze smokiem. W ogóle w tym sezonie to tak naprawdę fajnie jest, kiedy są smoki, jest, można powiedzieć, najciekawiej. Kolejna scena, jak Ulf, ten znienawidzony, okropnie wkurzający Ulf leci na smoku nowo pozyskanym, no to muszę przyznać, że ciary, po prostu miałem ciary. Sama praca kamery, samo jakby kadrowanie tego wszystkiego, pokazanie tego, jaki ten smok jest wielki, jaką trwogę wzbudza we wszystkich, dodatkowo jeszcze soundtrack. Mega, naprawdę mega, no po prostu aż do tej pory mam gęsią skórkę. No i oczywiście nasz kochany, niewinny, biedny Aegon, też sceny z nim, kiedy był na chodzie jeszcze, kiedy miał wszystko sprawne, no to było fajnie, bo wydało się taki po prostu dobrze wykreowany, dobrze zarysowany i to się oglądało po prostu dobrze, było to interesujące. Oczywiście coś, co ten serial robi genialnie, no to są wszystkiego rodzaju efekty specjalne, strona ogólnie audiowizualna. Audio oczywiście, tak jak mówiłem, za soundtrack, tutaj już chwaliłem soundtrack, za niego odpowiada Ramin Djawadi, to się bodajże czyta, to jest ten sam kompozytor, co pisał muzykę do Gry o Tron. Oczywiście epickometr przy większości scen, kiedy ta muzyka faktycznie może się trochę pokazać, wywala totalnie poza skalę. Same smoki są oczywiście bardzo ładne, poza kilkoma scenami, kiedy widać, że jest to takie troszkę niedopracowane CGI. Są takie momenty, kiedy widać, że te smoki są wklejone faktycznie i troszkę tandeta, ale przez większość scen wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Kostiumy, oczywiście cała scenografia, wygląd lokacji bardzo ładny. Można się przywalić trochę do ilości lokacji, bo oczywiście Królewska Przystań wygląda bardzo ładnie, ale na przykład ta cholerna kładka, gdzie się cały czas snuje ten Velaryon. Jak on się nazywa? Corlys, właśnie. Gdzie się snuje Corlys Velaryon przez cały serial tak naprawdę jest totalnie, zalatuje biedą i szczerze powiedziawszy dziwne, że przedstawili to tylko w takiej formie. Nawet za bardzo tego jego zamku, tego Driftmarku nie pokazują, tylko tą kładkę, jakby nie było innych lokacji, to w końcu jest wielki lord, co on tylko kładkę ma? Bardzo mało ukazane było oczywiście podróżowania z lokacji na lokację.
Przede wszystkim dlatego, że oczywiście są smoki, no i nie ma sensu pokazywać, że ktoś po prostu leci. Większość postaci jednak siedzi w jednym miejscu i wszystkie podróże są poza kadrem. W kontekście zestawienia tego sezonu z sezonem pierwszym, to pierwszy sezon niestety był lepszy, był bardziej interesujący, więcej ciekawych rzeczy tam się wydarzyło. Ten sezon mogłoby go równie dobrze nie być i wyszłoby na to samo. Oczekiwaliśmy wszyscy na to, że wojna będzie pokazana, a tutaj mamy kolejny sezon oczekiwania na wojnę. Taki po prostu na siłę zrobiony po to, żeby jeszcze wydłużyć ten czas oczekiwania, żeby... Nie wiem za bardzo, co twórcy chcieli tym osiągnąć, bo to nie sprawi, że widzowie będą jeszcze chętniej oczekiwać na tą wojnę, na ten, no teraz to już trzeci sezon. Tylko właśnie spowoduje, że widzowie będą odchodzić, bo ile można czekać na to, aż się w końcu coś wydarzy? No nie przesadzajmy. Tak naprawdę sezon by wybrzmiał zupełnie inaczej, gdyby nawet ten ostatni odcinek poświęcili już na jakieś działania wojenne, już coś wprowadzili, właśnie jakiś taki druzgocący, może za dużo powiedziane, ale szokujący finał wprowadzili, to już by powodowało, że odbiór byłby zupełnie inny, a nie, że dosłownie ostatnią sceną jest... Trochę mi się przypomniało ostatnia scena z Gry o Tron, że mamy po prostu rzuty na poszczególne grupy bohaterów, którzy gdzieś jadą, tutaj akurat jechały różne armie i tak dalej. I co nam to tak naprawdę przedstawia? No, to jest taki policzek trochę dla widza, że no, chciałeś dostać, no to sobie jeszcze poczekasz. No. Duży, duży minus dla Rodu Smoka za to. Oczywiście miejmy nadzieję, że w trzecim sezonie w końcu ta wojna będzie, że to nie będzie tak, że oni dojadą do jakiejś, nie wiem, ściany znowu fabularnej i znowu będą czekać, znowu będą to wydłużać. No, miejmy nadzieję, że jednak już się zacznie coś dziać, że już będzie po prostu akcja. No bo ten serial powinien mieć trochę akcji, chociaż trochę, żeby już nadać takiego tempa temu wszystkiemu. Oby to wszystko było w tym trzecim sezonie, oczywiście powinno być w drugim, wiadomo, ale nie ma. Oczywiście ja ten trzeci sezon obejrzę, ja na niego będę czekał, bo to nadal jest wysokiej klasy produkcja. Po prostu to jest zbyt duże wydarzenie, żeby tego nie obejrzeć. No jak na Wiedźmina można było się wypiąć, no bo to było po prostu, to była jakaś popierdółka, a tutaj mamy do czynienia jednak z uniwersum, które to można jeszcze uratować wszystko, nie? To jeszcze może potoczyć się w dobrą stronę, tylko no jednak twórcy muszą włożyć w to trochę wysiłku i serca. Podsumowując, moi drodzy, drugi sezon zawiódł oczekiwania tak naprawdę wszystkich widzów. Jest po prostu przegadany, jest rozciągnięty. Od strony audiowizualnej jest bardzo fajnie. Poszczególne elementy, pierwsza część sezonu jest spoko, jest w miarę interesująca, warto obejrzeć. Drugiej już nie za bardzo. Można sobie równie dobrze tam nadrobić jakimiś nie wiem, urywkami na YouTubie i wyjdzie na to samo. Nie jest tragicznie, ale jest źle, dlatego sezon nie może dostać ode mnie więcej niż takie powiedzmy 6 na 10. No na siódemkę to na pewno nie zasłużyło, bo jednak zbyt duże oczekiwania były w tym pokładane. Mieli zbyt duży budżet, zbyt duże doświadczenie. Po prostu w takich sytuacjach trzeba na to zwracać uwagę i jednak nie godzić się na no po prostu na jakiś półprodukt. Dzięki wielkie za uwagę. Oczywiście, tak jak mówiłem na początku, bardzo Was proszę, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, komentujcie pod tym filmem, dawajcie znać, co Wy w ogóle myślicie o tym drugim sezonie. Czy się zawiedliście, czy byliście zadowoleni, czy w ogóle będziecie oglądać trzeci sezon, czy będziecie czekać, czy jednak to bojkotujecie. Dawajcie znać i do zobaczenia w następnych recenzjach, które już niedługo. Cześć!